W budynku zespołu szkolno-przedszkolnego nr 1 w tzw. Małej Jedynce, gdzie uczą się najmłodsi uczniowie i przedszkolaki, doszło do zwarcia w instalacji elektrycznej i zadymienia budynku.
Zgłoszenie mówiło, że powstał pożar w szkole podstawowej tutaj na Stasia i Nel. Od razu udały się dwa zastępy gaśnicze, plus my z dowódcą jednostki na miejsce zdarzenia. Na miejscu zdarzenia stwierdziliśmy, że powstał pożar w pomieszczeniu gospodarczym znajdującym się w piwnicy. Było bardzo silne zadymienie i podjęliśmy decyzję, tutaj już nawet pani dyrektor podjęła wcześniej decyzję o ewakuacji dzieci. Dzieci już były praktycznie wyprowadzone na zewnątrz i zostały przeprowadzone do dużej szkoły, tak zwanej jedynki, prawda? No i działania gaśnicze trwały, strażacy bardzo szybko uporali się z tym pożarem, prawda, i został pożar ugaszony, zlokalizowany i ugaszony, po czym nastąpiło oddymianie pomieszczeń, gdyż te pomieszczenia były bardzo intensywnie zadymione, prawda. No i po oddymieniu pomieszczenia, prawda, teraz będzie sprawdzenie miernikami, czujnikami, czy nie mamy tam jakichś związków toksycznych, prawda, i przekażemy miejsce prowadzonych działań dyrekcji szkoły.
Jestem bardzo zaskoczony. Niecodzienna sytuacja. Niezwykle przeżywam całą tę sytuację. No, cieszę się, że na szczęście nie było to jakieś groźne, niebezpieczne wydarzenie. Bardzo dziękuję nauczycielom, wicedyrektorom, że tak sprawnie przeprowadzili ewakuację.
Ze szkoły ewakuowano ponad 200 osób.
Jestem zadowolony z tej ewakuacji, gdyż nauczyciele sobie bardzo dobrze poradzili, prawda, przeprowadzili to w sposób zadowalający.
Na miejscu zdarzenia obecny był burmistrz Piotr Płudowski.
Ta szybka reakcja ze strony pracowników, jak również szybka reakcja ze strony służb ratowniczych, mam tutaj na myśli Państwową Straż Pożarną, spowodowała, że rozmiar tych zniszczeń nie jest duży i nie będą potrzebne jakieś duże nakłady. Oczywiście musimy się przyjrzeć, co tak naprawdę było przyczyną, ustalić i jeśli będzie potrzeba, żeby tutaj dokonać remontu, wymiany instalacji elektrycznej, to oczywiście bezpieczeństwo naszych dzieci jest ponad wszystko i takie środki się znajdą.
Najważniejsza informacja jest taka, że nikomu nic się nie stało. Trwa szacowanie strat powstałych w wyniku pożaru.